Jakub Urbaniak, obrońca Przybyszówki. Wygrywacie ze Strugiem Tyczyn 2-1. No, te cenne punkty wędrują na wasze konto. Jak możesz podsumować to spotkanie?
No, bardzo ciężki mecz to na pewno, a musieliśmy wygrać ten mecz, bo wiemy, jaką mamy sytuację, że jesteśmy blisko strefy spadkowej, także chcieliśmy za wszelką cenę zdobyć 3 punkty, no i się udało.
Dla ciebie był to mecz szczególny, bowiem przez kilka lat temu reprezentowałeś barwy Strugu. Czy te spotkanie ze Strugiem traktujesz jakoś szczególnie?
Zawsze, zawsze. No, ja dobrze wspominam okres w Tyczynie, praktycznie od juniora, później tam 3 lata w pierwszej drużynie, także zawsze jakoś te spotkania z Tyczynem wywołują troszkę większe emocje.
Przybyszówka w tej dolnej strefie tabeli, ale nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Będziecie walczyć do końca o utrzymanie.
No na pewno, na pewno. Póki tylko zdrowie pozwoli, to na pewno będziemy walczyć do końca, także taki mamy cel, żeby się spokojnie utrzymać i chcemy go zrealizować.